Elo 320, z tej strony ICG Show i to spóźniony odcinek. Właśnie z testowania tej postaci, którą widzicie teraz na ekranie, czyli Leona. Wypadł on nam z jednego odcinka, bodajże, że dwa odcinki temu lub trzy, już sam nie pamiętam. A my przechodzimy od razu do testowania go na solo showdownie, potem będzie duo i Brawl Ball. Od razu gramy na pierwszą rozgrywkę na showdownie. Od razu skrzyneczka, od razu power cubes, <laughs> czyli ta buszka, która nam wyskoczyła ze skrzyneczki. Zaraz pokażę. O, to jest to, co teraz widzicie. Wiem, że już tłumaczyłem w odcinku, ale chciałem zademonstrować też, jak to wygląda. Okej, tam kogoś widziałem. Tak, to jest Rosa. Ja nie chcę zadzierać z Rosą. Dobra, dobra. Nie będę się teamował, bo spadnie na mnie asteroida. A poza tym to nie jest zbyt fajne wyjście z teamowaniem. Ale ją nie, nie zabiję jej. Nie zabiję. Po co ja włączyłem tę niewidkę? Ale i tak piąte miejsce. Chciałem też powiedzieć, że jak możecie zauważyć, rzuca on czteroma shurikenami. U mnie on zadaje ile? Jeszcze sprawdzę tylko. 528 jednym shurikenem. Ulta ma takiego, czyli super atak, że jest niewidzialny, ale jeden błąd tego ulta, że gdy raz rzuci, to już go widać. I to jest właśnie trochę niefajne, a my przechodzimy do kolejnej rozgrywki na duo showdownie. Dobrze. Z Frankiem, po co ja lecę z nim, ale dobra. Nieważne. Halo, halo, dobra. Dobra, żyjesz. Albo bot <laughs> za niego gra, albo żyje. Bum, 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 bum. O nie. On, ta Rosa. Jeziu. Jest teraz szaleństwo. Wszyscy grają Rosą. Dobra, zapomnijmy o tej rozgrywce. Jestem poza 10. ranką na Leonie. Gramy znowu z Frankiem. Mam nadzieję, że tym razem się uda.
Ojej, czemu ja zagrałem dwa razy? Dobra, nieważne. Jest to nie fair wobec innych właśnie trybów, ale nieważne. Tą skrzynkę rozwalę i bodajże, że tam był człowiek. Dobra, jest Jean. Żartuję, chcesz się steamować? <laughs> Nie no, żartuję. Nie teamujemy się, bo asteroida na nas spadnie. Lub, ale poza tym to nie lub. Lub może można nas zbanować. Dobra, <laughs> zabiłem go. Chciałem też powiedzieć, że im bliżej jest właśnie osoby ten Leon, legendarna postać, tą, którą gram, więcej zadaje. Bo im dalej, tym mniej. Nie zużywaj ulta, nie. Nie zużywaj. Dobra, tam jest Pam. Widziałem Pam. Chodź do Pam. Dobra. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Ojeju, zginąłem. <laughs> Zginąłem, ale i tak wygraliśmy. Udało nam się, mogę tak powiedzieć. Jak widzicie, pozbierałem skrzynki i zagrajmy na Brawl Ballu od razu. Mam nadzieję, że dostaniemy 66 bodajże właśnie tokenów, żebyśmy mogli jeszcze raz właśnie jeszcze jedną skrzynkę otworzyć, a ja zginąłem tymczasowo. Ciekawe by było taka opcja, żeby się steamować, czyli zawrzeć sojusz z jednym z tych, z całym tym teamem i teamy byłyby steamowane. Mogłem włączyć niewidkę, ale <laughs> nieważne. Oni lecą na naszą bramkę. Frank ma piłkę. Nikt <laughs> Franka nie rozwali. Hehehe. Nie no, żartuję. Mogą rozwalić Franka i go rozwalili. A my tymczasowo chyba straciliśmy gola. Nie mogli tej piłki wziąć i to było dla nich nieszczęście, bo teraz rozwalimy Rosę. Nie, bo ona ma tarczę. I zabito ją. Ale ja zabiję Kolcika. I jest gol. Jest gol. Pięknie. Pięknie. Jest gol, jest gol. Nie ma. Nie ma gola. <laughs> Myślałem, że będzie drugi gol. Podejdę może do nich na niewidce. To jest mało krzaków, a więc nie miałem jak użyć tej niewidki. Barley mnie zabił. Nieważne. O nie, nie strzelisz. Nie strzelisz. Zapewniam cię, że nie strzelisz. Dobra, nieważne. Nie ucieknę. Nie uciekłem, jejku. Dobra, ale jest 0-1. Dobra, nie udało im się strzelić. Ale trochę słabo dla nich. Dla nas jest bardzo dobrze. Barley przejął piłkę. Jest! Wygraliśmy! Jupi! Udało nam się. <laughs> Tak, udało nam się. Nie no, naprawdę nam się udało. Nie spojrzałem, ile dostaliśmy. W ogóle nie dostaliśmy. Ale to, na co ja czekałem. Otwieramy dwie skrzyneczki. Pierwsza zwykła. Tu nie ma postaci. Ja naprawdę... Wy przynosicie mi szczęście do tych postaci. I do Piper 6 punktów. Do Rosy było 6 punktów i do Piper. A my startujemy z drugą normalną skrzyneczką. I tu też nie ma postaci. Do Rosy 5 punktów i do Piper 6 punktów. I jaki bonus item? Dwa event tickety. A więc to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Do następnego <laughs> odcinka. Pa!